Ukochana istoto światła, ta miłość, którą przeżywasz, jest tak rzadka i głęboka, że nawet przeznaczenie nie jest w stanie was rozdzielić. Nawet jeśli kontakt z osobą, która zajmuje twoje serce, jest ograniczony lub wręcz nieistniejący, wasza więź pozostaje nienaruszona. To, co ta osoba czuje i myśli w tej chwili, to fakt, że sytuacja między wami przekroczyła wszelkie granice. A teraz nadszedł czas na rozwój, postęp i znalezienie nowej drogi. Może wydawać się, że ta osoba nie jest już obecna w twoim życiu, ale prawda jest taka, że jej decyzja względem ciebie jest powodem, dla którego teraz przeżywa tę rzeczywistość. Istnieje większa siła, która działa, sygnalizując, że coś przekroczyło wszystkie granice. Nawet jeśli odległość spowodowała stagnację, energia między wami wciąż jest żywa, a osoba twojego serca wkrótce odkryje, że twoja obecność wciąż jest dla niej silna, nawet na odległość. Odbiera potężne informacje o tobie i choć może wydawać się sparaliżowana, w rzeczywistości jest kierowana do działania. Pojawia się poczucie, że coś musi się zmienić, a przesłanie, które próbuje przekazać, wiąże się z tym momentem bezczynności. Komunikacja między wami może zachodzić na wyższym poziomie, niemal telepatycznie. Nawet jeśli nie rozmawiacie bezpośrednio, wasze dusze prowadzą głęboką rozmowę, poruszając kwestie, które jeszcze nie są gotowe do werbalizacji. Twoja osoba może próbować komunikować się z tobą na różne sposoby, nawet jeśli tego nie zauważasz. Intuicja odgrywa teraz kluczową rolę, a przesłania, które próbuje wysłać, mogą docierać do ciebie poprzez muzykę, sny lub głębokie odczucia. Jeśli masz wątpliwości co do ich prawdziwości, możesz być pewny, twoja osoba próbuje przekazać coś ważnego, coś, czego nie potrafi wyrazić słowami. Korzysta z wyższych kanałów komunikacji, ufając sile boskiej. Może kontaktować się z tobą w różny sposób, duchowo, telepatycznie, poprzez sny, muzykę lub znaki. To pokazuje, gdzie obecnie znajduje się jej energia. Choć może wydawać się zablokowana, w rzeczywistości przechodzi głęboką introspekcję. Martwi się, czy odbierasz jej przesłania. Tego typu komunikacja dociera do ciebie tylko wtedy, gdy naprawdę w nią wierzysz. Jeśli jesteś w miejscu wątpliwości, może być trudniej je odebrać. Ale wiedz, że jest obecna, nawet w sposób nietypowy.
Próbuje komunikować się z tobą w sposób niezwykły, co może cię zmylić. Jest w fazie autorefleksji, kwestionując swoje działania i uczucia. Może czuć się wrażliwa, ponieważ wszystko to wykracza poza jej strefę komfortu. Jesteś jedyną osobą, przy której czuje się na tyle swobodnie, by być otwarta, co ją zaskakuje. Próbuje znaleźć sposób, by zbliżyć się do ciebie ponownie, ale wydaje się, że została energetycznie zatrzymana i zmuszona do refleksji. Czuję, że powinieneś jej zaufać. Weszła w tę relację z określonym planem, ale teraz zmaga się z głębokimi uczuciami i refleksjami, które zmuszają ją do przemyślenia swojego działania wobec ciebie. Chce, abyś zaufał jej procesowi, ponieważ jej intencje wobec ciebie były szczere, choć mogły różnić się od twoich oczekiwań. Nigdy nie wierzyła, że ktoś może ją zastąpić, a odkąd cię poznała, wie, że nie byłaby w stanie zastąpić twojej obecności. Nie jesteś kimś łatwym do zastąpienia. To bezpośrednie przesłanie i potwierdzenie dla ciebie. Nawet jeśli wchodzi w interakcję z innymi, wciąż dostrzega, że nikt nie jest taki jak ty. Pozostawiłeś w niej ślad, który odzwierciedla siłę waszej więzi. Widzi cię jako całość, kocha zarówno twoje zewnętrzne, jak i wewnętrzne ja. Jest w duchowej podróży i obserwuje, jak się odnosisz do świata. Wasza więź jest niezwykle magnetyczna i silna, szczególnie w duchowych aspektach. To tak, jakbyście mogli czytać myśli drugiej osoby i wyczuwać, kiedy pragnie komunikacji. Wykorzystuje ten czas, aby uzyskać duchową klarowność przed ponownym zbliżeniem się do ciebie. Ta relacja ma dla niej ogromne znaczenie i pragnie zbudować solidną więź, by niezależnie od tego, dokąd zaprowadzi was życie, energia między wami pozostała nierozerwalna. Między wami zachodzi energia transformacji. Nawet jeśli odległość wydaje się tworzyć stagnację, w rzeczywistości przechodzi głęboki proces refleksji i samopoznania. Kwestionuje własne działania, uczucia i intencje, co kształtuje jej spojrzenie na waszą więź. Może czuć frustrację lub zagubienie, ale to część procesu rozwoju. Niepokój, który odczuwa, odzwierciedla złożoność jej emocji i wpływ, jaki wywarłeś na jej życie. Poczucie rozstrojonej harmonii lub bycia odsłoniętą w relacji z tobą wskazuje na to, że więź ujawniła głębokie i być może nieoczekiwane aspekty jej psychiki. Stara się pogodzić to, jak bardzo ją wyzwałeś i jak pozytywnie cię wpłynąłeś. Ukazuje to poczucie niezgodności, ale też podkreśla znaczenie zaufania w każdej relacji. Może zastanawiać się, czy zrozumiałeś lub zaufałeś procesowi tak, jak oczekiwała, co mogło prowadzić do tymczasowego oddalenia. Ten okres oddalenia nie powinien być postrzegany jedynie jako dystans, lecz jako czas przygotowania i dostosowania do kolejnego etapu waszej wspólnej podróży. Praca wewnętrzna, która się teraz odbywa, przygotowuje na nowy etap, który będzie bogatszy dzięki głębokiemu zrozumieniu, które oboje zdobyliście. Zachowaj wiarę w siebie i proces. Pozwól, by zdobyta mądrość prowadziła ciebie i twoją osobę ku klarowniejszej i silniejszej więzi. Ważne jest, aby pamiętać, że nawet jeśli drogi chwilowo się rozchodzą, głęboka więź i wpływ, jaki wywarłeś, pozostają, kształtując sposób, w jaki ta osoba postrzega życie i waszą relację. Energia wokół tej relacji przygotowuje się do kolejnego kroku i ważne jest, abyś nadal podążał za swoimi intencjami i klarownością. Twoja obecność pozostawiła trwały ślad. Nawet jeśli komunikacja wydaje się teraz inna, twój wpływ wciąż kształtuje ją subtelnie, ale mocno. Podróż między wami była pełna wzlotów i upadków, a przesłanie dzisiaj nie tylko odzwierciedla obecny stan twojej osoby, ale daje też wgląd w trwały wpływ, jaki wywarłeś w jej życiu. Jest jasne, że odbywa się głęboka introspekcja, kształtowana przez wspólne doświadczenia, emocje i podjęte decyzje. Ten okres może wydawać się frustrujący lub bolesny, ale często to właśnie w takich momentach bezczynności dochodzi do największych odkryć. Twoja osoba ocenia, co naprawdę jest ważne i jak to się zgadza z jej najgłębszymi wartościami. Tymczasem poczucie, że nikt nie jest jak ty, wciąż rezonuje, wskazując, że więź między wami nie została wymazana. Wręcz przeciwnie, została udoskonalona, stając się jaśniejsza i głębsza, gdy rozważa znaczenie waszej relacji. Ta refleksja towarzyszy energii uznania, że pozostawiłeś ślad. Nawet jeśli komunikacja wydaje się teraz inna, twój wpływ wciąż oddziałuje subtelnie i mocno. Energia wokół tej więzi przygotowuje się do kolejnego kroku, dlatego ważne jest, abyś kontynuował podążanie za swoimi intencjami i klarownością. A dla ciebie, który dotarłeś aż tutaj, niech boskie światło oświetla każdy krok twojej drogi, każdą decyzję, każde słowo, które wypowiesz. Niech twoje serce zawsze pozostaje otwarte na czystą, prawdziwą i bezwarunkową miłość. Niech otrzymasz błogosławieństwo pokoju, mądrości i pewność, że jesteś we właściwym miejscu, w odpowiednim czasie, u boku właściwej osoby.
Niech miłość, która was łączy, wzrasta każdego dnia, niech wątpliwości zostaną zastąpione pewnością, a wasza więź staje się coraz głębsza i pełna znaczenia. Niech wspólnie budujecie przyszłość pełną miłości, szacunku, zrozumienia i radości, gdzie każde wyzwanie zostaje pokonane w jedności, każda wygrana świętowana z wdzięcznością, a każda chwila przeżywana w intensywności i autentyczności. Niech łaska Boża będzie z wami, napełniając wasze życie nadzieją, wiarą i niekończącymi się błogosławieństwami. Niech serce prowadzi waszą mądrość, a siła miłości pomaga pokonywać wszelkie trudności, budując historię, którą warto przeżyć. Jeśli to przesłanie jest dla ciebie i odnosi się do twojej sytuacji, napisz w komentarzu. Ta miłość jest rzadka i przeznaczenie nie może nas rozdzielić. Amen.